Ja wiem, kto to się w ogóle pojawił na mojej liście subskrypcji. Kim ty jesteś? Nie znam cię, dlaczego cię zasubskrybowałem? E, ja tutaj Olga, inaczej Gaenali i nie było mnie przez długi czas, chyba ze cztery miesiące. E, naprawdę za to przepraszam, ale jeżeli chcecie, abym wam powiedziała dlaczego, to prawdopodobnie będzie to w e, przypiętym komentarzu, aby nie przedłużać. E, oczywiście można dać łapkę w górę, można pisać komentarz, że o mnie nie zapomniałeś i słuchajcie, żeby nie przedłużać dalej, e, powiem wam, co zrobiłam, ponieważ w ostatnim odcinku zastanawiałam się, znaczy ten odcinek był wiadomo ile, ale zastanawiałam się, w jaki sposób zrobić, aby ten dom był moim biurem. I powiedzieliście mi, że mam nacisnąć tutaj, jak nacisnę Escape, to będzie coś takiego jak po prostu zrób z tego moje biuro. Jako że już zrobiłam, to się tutaj nie pojawia, ale dzięki temu, że to nacisnęłam, tutaj mamy naszego starego, dobrego laptopka. I jeszcze coś. Ogólnie sprzedałam tamtą naszą ruderę. Chciałam, chciałabym wam to pokazać, ale niestety nie, nie nagrał się ostatni po prostu odcinek. Więc to jest nasz, nasz jeden dom. Za tamten w sumie dostaliśmy z, chyba z dwieście dolarów, także i tak dużo, yy, bo myślałam, że naprawdę w ogóle nikt nie będzie go chciał i w żaden sposób nie uda się go sprzedać. Ale jesteśmy dwieście złotych na plusie, także spoko. A jako że to jest taki, wiecie, przejściowy odcinek i w ogóle nie ma kamerki, ponieważ jestem chora i mam tłuste włosy i um, każdy, każdy wie, jak to jest być chorym, więc nie będę się pokazywać ludziom, yy, yy, pomyślałam, że możemy dokończyć niektóre zlecenia. Jako że tych zleceń jest cały czas coraz mniej, mam nadzieję, że one będą po prostu jakoś się pojawiać, a nie, że jesteśmy na endgame'ie i teraz będziemy musieli tylko domy sprzedawać. To pomyślałam, że po prostu zrobimy może z dwa zlecenia. Taki, wiecie, taki odcinek, nie odcinek, taki bardziej odcinek, siedzimy sobie w domu i, i siedzimy, nie wiem, z przekąskami, które kupiliśmy tydzień temu. Dobra, mamy tutaj Arnie Bell i ona chce, abyśmy zrobili porządki świąteczne. Hej, zbliżają się święta, a ja mam problem. Wiem, Wielkanoc jest za miesiąc, także naprawdę rozumiem. Moi rodzice wyjechali w delegację, zostawiając mi wolną chatę jakiś miesiąc temu, ale wracają na święta. W domu wciąż są ślady ostatniej imprezy, kilku poprzednich zresztą też. A wiesz, moja mama jest idealistyczną, ma idealistyczną wizję świąt, w której wszystkie okna lśnią, a dom przepełniony jest świątecznymi dekoracjami. Pomocy Arnie Bell. No dokładnie, musimy umyć, e, umyć okna dla Jezusa. Żartuję oczywiście. Nie martw się, Arni, pomożemy ci i posprzątamy ten dom. Widzę, że to w ogóle jakaś willa. Taka trochę willa, więc nie wiem, może, może ci rodzice są bogaci. Zaraz zobaczymy. W ogóle, dlaczego przyszliśmy, jak tutaj jest noc? Że co, że po prostu jej nie ma w domu? Ej, słuchajcie, to nie są te święta, to te święta, które były. No okej, czasami po prostu mamy inne, inne zadania. Myślałam, że to wiecie, Wielkanoc, jako że Wielkanoc będzie za, za miesiąc. Mam nadzieję, że jej nie odwołają. Nie no, żartuję, nigdy nie odwołaliby świąt. Musimy tutaj przeczyścić wszystko.
O! Tak w ogóle wiecie, jak zwykle, przygotujcie sobie jakieś, jakąś herbatkę, jakieś, jakieś, nie wiem, przekąski. Ja niestety zrobiłam najgorszy błąd świata i yy, po prostu jak kupowaliśmy różne rzeczy, aby nie wychodzić z domu, to yy, zapomniałam o przekąskach i siedzę teraz dosłownie parę dni bez ciastek i bez chipsów i mi jest bardzo, bardzo źle, ale nie można wychodzić i, yy, i w sumie wykorzystuję ten czas w inny sposób. Możecie mi również napisać, jak wy sobie radzicie z, z kwarantanną, bo ja, co ja robiłam? Ja zaczęłam znowu grać w Overwatcha yy, i zaczęłam, i skończyłam sezon Westworld, taki serial na H B O. Jeżeli ktoś yy, kojarzy, to może napisać, jak mu się podobało, ale oglądałam tylko pierwszy sezon bez, bez spoilerów, proszę. O! Wszystko jeszcze chyba tutaj jeszcze musimy wyczyścić. Mm. I tak naprawdę mam nadzieję, że nie wariujecie od tego siedzenia w domu, no bo w sumie dla mnie to jest w sumie marzenie, jako dla introwertyka, że nie muszę wychodzić do mieszkania, jeszcze się cieszę, że nie wychodzę, ale wiem, że niektórzy ludzie bardzo, nie wiem, lubią spędzać czas na świeżym powietrzu, także dla nich to jest na pewno trudne. E, musimy jeszcze umyć okno, tu jest otworzenie, tu jest otworzenie, tutaj jest to umycie. O. Dobra, jedno jest piękne już umyte. I drugie też jest piękne umyte. Ojej, no kurczę, mogłam zrobić to zlecenie w tamte święta, to byłoby o wiele ładniej. A, a teraz robimy... Ile to już od świąt minęło? Cztery miesiące? Albo ze trzy, coś takiego. Dobra, postawmy tutaj choinkę, tylko zastanówmy się najpierw, gdzie byłoby, jak po prostu ładnie ją ustawić. A może tutaj, przy oknie. E, wpiszmy. Choinka. O, <gasps> możemy nawet wybrać pompki, ale super! Aha, ale czy mi się wydaje, czy wy też nie widzicie, jak się świecą? E, dobra, to raczej nie ma sensu, bo tu nic e, się nie zmienia. Tutaj też mi się wydaje, że nic nie zmienia. Wow, dobra, chyba to tu się na, najczęściej coś zmieniło. E, musimy się zastanowić, jak, jaką chcemy tą choinkę. Ja wezmę srebrną, srebrno-bordową i te mogą być na przykład fioletowe albo czerwone. Ale trochę, trochę brzydka, no ale nic, nic na ten temat nie poradzimy. O, ja bardzo lubię... O, ale fajnie, możemy zmieniać... Ojej, jaka piękna! Dobra, weźmy tą. E, I kolor to jest, to jest gwiazdki. Ja zawsze lubię, jak choinki są tak ładnie, jednolicie zrobione. E, I najbardziej też jak, jest, jak są srebrne, bo nie przepadam za po prostu złotym. I gdzie ją możemy tutaj... Dobra, udało się, postawiliśmy ją. Bardzo ładna jest ta choinka. Taka gruba, yy, roz, rozłożysta, to się tak mówi. Yy, girlanda świąteczna.
Aha. Znowu możemy wybrać, jaki chcemy kolor. Zielony, ale weźmy srebrną i... Albo zróbmy tak. Nie, bardziej mi się tak podoba. Ok. I ustawmy ją... Ja bym ją gdzieś tutaj ustawiła. Nad... O, jak ładnie, nie? Trochę krzywo. O, bardzo, bardzo ładnie. Następnie dzwoneczki. Ok. I znowu mamy to samo. Dobra. I gdzie to teraz możemy postawić? Mm. Ok, tutaj się nie da. Także może gdzieś na tym. Dobra, tutaj też się nie da. Czy przepraszam, gdzie tu się da postawić te dzwoneczki, ponieważ na razie nigdzie nie widzę miejsca. Yy... Najwyżej tutaj po prostu zrobimy dwa. Czy wygląda to uroczo? Niezbyt. Jest chyba troszeczkę krzywo, ale niestety temat nie zrobimy, bo ten, yy, bo ten po prostu obraz jest krzywo. Następnie Gwiazda Betlejemska trzy razy. Kup wiele. Oprócz tego, że musimy trochę... Zróbmy wszystko w jednym kolorze. Wydaje mi się, że tak będzie po prostu najładniej. Mam nadzieję, że nie skończy się tak, że będzie nudno. O, jeszcze jedna nam została. Gdzie możemy tą jedną postawić? Tutaj. Czy mogę ją tutaj gdzieś postawić? O, trochę ona tak wystaje. Ojej, ona wygląda, jakby zaraz miała się wywalić. Może przestawmy to w jedną stronę. Dobra, spróbowa- próbowałam, ok? Żeby to jakoś ładnie wyglądało. O, dobra, super. Duża paczuszka na prezent. Kolor pierwszy i kolor drugi. Tak w ogóle będę miała chyba dla Was niespodziankę, ale to zależy, yy, czy napiszecie mi w komentarzach, czy ktoś ma P S cztery i chciałby um, zagrać House Flippera na P S cztery. Jeżeli się znajdzie taka osoba, yy, to proszę napisz mi to w komentarzach. To może yy, będę miała dla Was yy, niespodziankę, ale to, to naprawdę może. Yy, duży, mieliśmy wziąć duży czy mały? Duży? Czekajcie, duży? Nie, średni. Oho, już byśmy kupili coś złego. Prezent. Okej. I tutaj też musimy brać jakąś kokardę. O, to jest taki najbardziej e, ten, najbardziej świąteczny, zielony i czerwony. Kurczę, tylko strasznie się z tym spóźniliśmy. Gdyby to było rzeczywiście w grudniu, to na pewno byłby fajniejszy klimat, a teraz taki, wiecie, ten słońce za, za drzwiami, koronawirus za balkonem i, i co, i, a my, kurczę, stawiamy choinkę w ogóle nie wiadomo skąd w mieszkaniu. No ale bywa tak, no my tego, my tego zlecenia sobie nie daliśmy. Wisząca girlanda świetlna długa. E, wisząca Dobra. Mm. I może niech będą takie. O kurczę, ich aż sześć trzeba. Ustawmy je może pod każdym, znaczy nad każdym, nad każdymi drzwiami, jeżeli można. I powiem wam, że o wiele bardziej podoba mi się chyba, yy, podobają mi się chyba żółte lampki, ponieważ yy, te białe za bardzo, yy, mają bardzo, bardzo podobny kolor po prostu do tych drzwi. I się kompletnie nie wyróżniają. O, teraz jest o wiele lepiej. O. Okej. Ile jeszcze musimy tego zrobić? Dwie. To poczekajcie, zostawmy to tutaj. A w sumie tak to nawet ładnie wygląda. Ej, dobra, zostaje tutaj ten żółty i biały. Mm. Jeszcze może tutaj. Aha, tutaj, dobra, możemy. Tylko jest krzywo. Przestawmy to. I teraz jest wspaniale. Tylko tutaj takie jedno biedne, biedne okienko. Przepraszam cię, biedne okienko. Może coś innego ci ogarniemy. Może o jemiołę ci damy. Chociaż jemioła powinna być w centrum pokoju, żeby się ludzie pod nią całowali. Ale nie wiem, czy damy radę tutaj gdzieś ją w centrum y, postawić, bo ona nigdzie się nie chce czepnąć. Może obok tego. Czepnij się. O! Niestety, przepraszam cię, okno. Znowu ni- nic, nic dla ciebie nie mam. No bo jak ludzie nie będą podchodzić pod okno i się całować, bo to tutaj jest w ogóle stół, więc nawet nie dosięgną. Jeszcze mamy dziadek do orzechów. Okej. I postawmy tego knypka może gdzieś tutaj przy tym. Nie, on będzie za bardzo wystawał. Postawmy go przy... Tu będzie zasłaniał telewizor. O tu. Tutaj nie będziesz nikomu nic złego robił. Śnieżną kulę. Śnieżna kula. O, jaka ładna! O kurczę, ja uwielbiam te śnieżne kule. O, tutaj wygląda super. I wieniec adwentowy X L. Nie taki zwykły, wiecie, dla biedaków. Nie, to ma być X L. Weźmy kokardę mm, czerwoną. Zdobienie zielone i podstawą taką. I postawmy ją na drzwiach. Um, przepraszam. Nie możemy jej postawić na drzwiach. Musimy ją postawić gdzieś na ścianie. Um, to może tym, tym razem okno coś dostanie? Nie, okno tym razem znowu nic dostanie. Ale dostanie coś... Zegar? Dobra, dostanie coś zegar. Czy mi się to do końca podoba? Nie. Może przestawmy to tutaj. Hops. I co? I już kolendy... Tak, kolendy już zaczynają śpiewać się w mojej głowie. Niestety to znowu nie jest ten czas. Przejdźmy może do innych pokoi. Uuu, panie. U panie. Ale ładna tutaj łazienka, naprawdę ładna. Czekajcie.
Nie ma mnie. Kim ja jestem? Czy jestem wampirem? Czy House Flipper jest wampirem, dlatego nigdy nie jest zmęczony i robi te wszystkie rzeczy? Ej, to jest bardzo podejrzane. I dlatego on też... <gasps> Ej, to jest teoria spiskowa. House Flipper jest wampirem, dlatego jak on przychodzi, to nikogo nie ma w domu, bo się ludzie go boją, ale i tak, tak jakby biorą go, nie wiem, zatrudniają, dlatego że jest super mocny i w ogóle się jest super silny i nigdy się po prostu nie męczy, więc dlatego yy, jest taki po prostu dobry w sprzątaniu. Po prostu jesteśmy wampirem, który jest niesamowicie dobry w sprzątaniu. Mi to pasuje, chociaż ja, ja zawsze, znaczy ja po prostu jestem elfem, nie wiem, czy elfy mają, elfy chyba nie do końca dogadują się z, z wampirami, bo to kompletnie inna ta, e, inny rodzaj domku chyba. Oni są bardziej, nie wiem, sobie żyją, kurczę, w tej, tej nocy, a my chyba, my chyba nie, nie lubimy siedzieć aż tak w nocy. Wieczory są spoko, ale nie aż taka konkretna noc. Poza tym wiecie co, to, to całe picie krwi to jest bardzo niehigieniczne. To wszystko, nie. Słabe to ogólnie. Co musimy jeszcze tutaj zrobić? Musimy dalej wyczyścić zabrudzenia. O. Szczerze mówiąc, myślałam, że będzie o wiele gorzej. Biorąc pod uwagę te wszystkie, e, te wszystkie domy, w których byliśmy i sprzątaliśmy, to to jeszcze nie jest najgorszy. Także ta nastolatka, która nas zatrudniła, chyba jeszcze nie widziała aż tak tragicznego domu, bo tak jak pamiętacie, były nies- niesamowicie tragiczne. I co jeszcze musimy zrobić? Wiszące lampki. Śnieżynka długie. Okej. O, jakie fajne. Tylko weźmy jak, jakąś taką fajną śnieżynkę. Czerwona. No okej, niech będzie czerwona. O. Następnie tutaj przy oknie. Super. O, ale ładnie, ale mi się podoba, super. Tylko pokazuje nam, że jeszcze nie zrobiliśmy y, całego postępu. Czy tu jest jeszcze gdzieś... O, tutaj jeszcze jest ten, drzwi, których nie zauważyliśmy. Uuu, czyli to jest e, pokój rodziców, dobra. Zajmijmy się tym, czyszcząc okna na początek. Tak w ogóle, wiecie co, zastanawiam się, jak on czyści te okna, biorąc pod uwagę, że jest bardzo zimno. Znaczy wiem, że on ma tą szpatułkę i nie myje tak jak my śmiertelnicy po prostu gąbką z wodą, która by zamarzła, ale zobaczcie, te okna i tak są dosyć, nie wiem, no czyste, więc to dziwne jest, że on umył je tylko z jednej strony i są aż tak czyste. No ale ja znowu nie, nie będę zadawać pytań, na które nie będę, na które nie dostanę odpowiedzi. Musimy jeszcze ogarnąć wieniec adwentowy, znowu X L. A, i zos... Czekajcie, to nie było takie, prawda? To było takie. O.
I znowu nie mogę tego, ale zostawmy to tutaj. Gwiazda betlejemska. Mhm. I kolor, nie no, kolor czerwony. Nigdy nie widziałam gwiazdy betlejemskiej, która byłaby w innym kolorze, chyba że została sprejowana. Zostawmy, postawmy na tą, na naturalność. I niech ona sobie... O, delikatnie, dobra, super. Dzwoneczki dwa razy. Mhm. Czerwona będzie ładna. I czy znowu będziemy mieć z nimi problem? Oczywiście, że tak. Weźmy jedno tutaj i jedno tutaj. Okej, jest całkiem ładnie, całkiem nawet mi się podoba. Yy, następnie musimy montowalną szeroką zasłonę ogarnąć. I jaki to kolor? Chyba czerwony będzie najładniejszy albo różowy. Dobra, weźmy czerwony, ponieważ właśnie zapamiętałam, że łóżko jest czerwone. Okej. Zamontować teraz to trzeba. Śrubeczka, śrubeczka. Jedna, druga, hops. O. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, ponieważ te, ten taki czerwony jest odrobinkę ży- bardziej żywszy, czy bardziej żywy, bardziej żywy niż, ten, niż to bordo. A to się fajnie komponuje z tymi kokardkami i w ogóle cały pokój mi się bardzo podoba. Kurczę, coś jeszcze musimy zrobić, tak? Wiszące lampki mała, girlanda. E, lampki mała. Krótkie? O kurczę. E, długie chyba, nie? Może sprawdźmy to, bo coś znowu... E, dobra. E, wiszące lampki mała gwiazda długie i duża gwiazda długie. Także w sumie... E, Okej. I weźmy czerwony. W sumie dużo bym nie, nie zepsuła. Aha, nie możemy ich tak postawić. Myślałam, że zrobimy je tak jak w tamtym pokoju. Ale nic nie szkodzi. Gdzie moglibyśmy je w sumie zamontować? Tak przy łóżku? Dobra, całkiem jest ładnie. I zróbmy to też tutaj. Okej. I jeszcze cztery razy mała gwiazda. Dobra. Wiszące lampki mała. Długie. I weźmy może, niech będą śnieżne. O. I jeszcze kup wiele. Bo potrzebne nam są cztery.
Tutaj coś może? Chciałam, żeby tak ładnie zwisało nad, yy, nad lustrem, ale jeżeli nie, to nie. To może tutaj, obok gdzieś. O. Dobra. I jeszcze jedno. Może nie tutaj, bo tu będzie brzydko wyglądać. Ale po drugiej stronie drzwi nie wyglądałoby aż tak źle. Oprócz tego, że chyba to się nie trzyma sufitu, no ale chyba już tego nie zmienimy. Kurczę, będzie mnie to wkurzać teraz. Masz, masz się trzymać sufitu. Nie, ono, ono totalnie się nie chce trzymać sufitu. Niestety nic na ten temat nie poradzimy. Musimy tak to zostawić. No dobra, będziesz miał dziwne... Nie no, w sumie jest całkiem nieźle. Dobra, jeszcze mamy jakieś jedno zadanie. Widzicie, postęp nie jest na maksymalnym poziomie. A co jest bardzo dziwne, ponieważ wydawało mi się, że zrobiliśmy już wszystko. Tutaj nie mamy żadnych tych, żadnych zadań. O, wyczyść okno. Dobra, jedno okno. Już, już myślałam. Dobra. I jeszcze nie mamy całego postępu. Co tu się dzieje? Tutaj? Aha, dobra, kolejne okno, które musimy wyczyścić. I już widzę zabrudzenie. O. I czyszczenie. Wspaniale, dobra. Udało nam się. Możemy zamknąć drzwi za nami, a nie przed nami. Dziękuję bardzo. No i wspaniale. Ukończyliśmy zlecenie, zrobiliśmy piękny, świąteczny klimat. I wydaje mi się, słuchajcie, że mamy jeszcze czas na jedno, tylko zobaczymy, czy jest coś, yy, czy jest coś ciekawego. Tak jak właśnie mówiłam, zobaczcie, kończą nam się zlecenia. Naprawdę nie chciałabym, żeby nam się tak jakby... Co jeżeli jesteśmy na endgame'ie? W zasadzie ja jakoś nie za bardzo mi się podoba robienie, znaczy kupowanie tych domów, robienie i, i sprzedawanie. Fajniejsze były zawsze zlecenia, no ale jeżeli to jest w takim razie koniec, no to musimy dokończyć zlecenia i potem najwyżej zajmiemy się sprzedawaniem domów. Yy, także, które nam się najbardziej podoba? Malowanie domu, mech, malowanie strasznie nudne. Łazienka i warta, trzeba zająć się ścianą, dobudowa ściany. Podoba mi się to, bo to jest takie trzeba zająć się ścianą. Jestem prezydentem własnego mojego domu, nazywam się Janusz Sikała. Trzeba zająć się ścianą. Witam serdecznie szanowną firmę remontową. Ostatnimi czasy popularny stał... Czekajcie, to nie jest ten głos. Ostatnimi czasy popularne stały się duże pokoje, o czym świadczy chociażby fakt, że mój sąsiad oraz sąsiad mojego sąsiada wyburzyli kilka ścian w swoich domach. Również chciałbym, żeby w moim domu wyburzone zostało kilka ścian. <coughs> Sorki. Do wyburzenia idealnie nadają się ściany między salonem a kuchnią i korytarzem. W dodatku nie, da, nie tak dawno sąsiadka z naprzeciwka pomalowała ściany w swojej sypialni na jasno niebiesko i także chciałbym także je mieć. Widzę, że tak profesjonalna firma upora się bez żadnego problemu z realizacją mojej prośby bardzo niedużym kosztem. Ślę wyrazy szacunku, Janusz. Okej, Janusz.
Jak ja rozumiem, że po prostu to, że inni sąsiedzi mają, a ty nie, będzie ci doprowadzać do absolutnego szaleństwa, także nie martw się, Janusz, nasza profesjonalna ekipa y, remontowa, która jest złożona z jednego wampira, pomoże ci i też ci wyburzy ściany. O mój Boże, to ty aż tak chcesz to wyburzyć? Panie! Ale czemu aż tak dużo? No, no, no dobra, no to w takim razie co? Bijemy tą ścianę, która nic nikomu nie zawiniła. Czekajcie. Gdzie, którzy, którzy to sąsiedzi? Patrzcie, patrzcie, jaki Janusz jest kurczę chytry. Nie dość, że sobie postawił te ogrodzenie, ale nawet ogrodzenie mu nie przeszkadza, aby zobaczyć tam, co tam ten sąsiad wy, wy, wyrobi się, wyrabia się. Boże, chciałam być wypróżnia się, a to by bardzo, bardzo źle zabrzmiało. Znaczy ja nie, nie oceniam, tak? Musimy to wyburzyć. sześć, trzydzieści cztery mamy tych ścian wyburzyć? O panie! Tak w ogóle wiecie co jestem? Z tego co widzę, jestem zniesmaczona, ponieważ to nie jest Janusz Home. Janusz Home powinien mieć y, meblościankę. Janusz Home powinien mieć, nie wiem, jakąś wielką kanapę, wiecie, żeby sobie móc, no, y, leżeć y, swoimi stopami i krzyczeć tylko do żony: Halina! Halina, daj mi herbaty, zrób mi! I Halina takie: dobrze, Januszu, ale jestem, jestem kobietą i, i będę robić tak jakby to, co potrzeba, tak? Nie mogę powiedzieć tobie, że, że nie zrobię ci herbaty, bo mógłbyś wstać i zrobić sobie sam, tak? No ale wiecie, no tak to bywa, nie? Dobra, mamy jeszcze trochę dużo do wyburzenia. On chciał tutaj, więc tutaj nam się uda. O, jeszcze trochę. Wywalmy swoją złość, a ty masz ściano. Pach! Dobra. Udało się. Jeszcze trochę tutaj. O. I sprzedajmy to. I co to ma tak... Jeszcze tutaj, dobra. Czyli on po prostu chce rozwalić e, całą tą ścianę e, łączącą kuchnię z salonem. W sumie to nawet ładnie wygląda. Zawsze takie otwarte domy były. Znaczy bardziej mi się podobały niż, niż takie zwykłe. Także wyburzmy to, a ja wam zrobię malutkie cięcie, żebyście nie musieli widzieć mnie walącą w ścianę. Powiem wam szczerze, że może ci sąsiedzi mieli, kurczę, dobry gust, bo to wygląda o wiele ładniej. Yy, tutaj mamy naszą kanapę, na której Janusz się wyleguje, ale mówię wam, to nie jest taka konkretna Januszowa kanapa. Tutaj powinien być taki dywan z takimi rosyjskimi tymi. To były rosyjskie, nie wiem, takie babuszki. Wiecie o, o, wiecie o co mi chodzi. Jak nie wiecie, to, yy, to może wam wstawię yy, obrazek, jak mi się ten, jak o tym będę pamiętać. Czyli powinniśmy pomalować te ściany? No nie, tam Janusz tam nie każe, więc chyba, chyba raczej nie. Ale nie zrobiliśmy do końca yy, właśnie zlecenia. Tutaj musimy pomalować kolorami senny błękit. O, mamy jeszcze w ogóle um, punkt umiejętności. Ło, burzenie szybsze. Jejku, jak, jak my jesteśmy słabi w burzeniu. Yy, ale na razie spróbujmy to zrobić. Jejku, już zapomniałam. Senny, senny. Wiedziałam, że sen, że coś... Yy, senny, okej.
Dobra, mamy senny błękit. Kup teraz. I jaki to jest ładny kolor. O, bardzo ładny kolor, dobra. Podoba mi się. Ale jak zwykle, słuchajcie, nie będę wam kazać oglądać, w jaki sposób maluję um, ściany, bo to też jest trochę nudne. Więc zapraszam was za jakieś, za jakąś sekundę dla was. Dobra, i udało nam się pomalować cały ten pokój na senny błękit. Jest w sumie całkiem ładnie. I to jest chyba nasz koniec zlecenia dla Janusza, chociaż wiecie co, strasznie irytuje mnie to, że tutaj jest nie, nie jest pomalowane. Ale tak jak mówiłam, on nie kazał nam tego zrobić, my nie mamy na to pieniędzy, jeżeli ktoś tam nie kazał tego zrobić, więc co? Wychodzimy, więc Janusz może sobie teraz spokojnie siedzieć ze swoją wyburzoną ścianą, tak jak inni, nie musi się y, porównywać do, do, do sąsiadów. My tylko sprawdzimy, czy mamy więcej zleceń. Dobra, czyli w takim razie to nie jest tak jak wcześniej, że pojawia nam się załóżmy ze trzy zlecenia nowe, tylko chyba będzie jedno. Ale słuchajcie, to jest jakiś super ekstra lokum dla gracza. Zrobimy to w kolejnym odcinku. I pewnie uprzedzę wasze pytanie, czy wracam tak na stałe, czy, czy po prostu zrobiłam jeden odcinek i znowu mnie będzie cztery miesiące. Planuję wrócić tak prawie na stałe, na zasadzie będą, to jest, są moje plany, więc może tak, ja wam nic nie będę mówić, zobaczymy jak będzie, co? Okej, dobra, to ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, że napisaliście mi, co robicie e, po prostu teraz w domu i no co, mam nadzieję, że wam się podobało. Sorki, że nie było kamerki, ale do zobaczenia i cześć!